Siemka, ja jestem Adacho i jeśli słuchacie tych słów, to albo jesteście zdenerwowanymi fanami Dragon Balla, którzy czepiają się, że nie ma szkiców, mimo tego, że mówiłem, że mnie nie ma i szkice wrzucę dopiero 17, albo jesteście kochanymi fanami, którzy oglądają wszystkie moje filmy, między innymi owocowe openingi. I dzisiejszy opening jest niesamowicie inny od reszty. Nie dlatego, że nie będę miał dzisiaj owocu, chociaż w sumie chyba to nie jest owoc. A jeśli jest to owoc, to na pewno nietypowy. No wiecie, że w ramach tej serii jakby naginamy trochę zasady i nawet marchewka mogłaby być owocem, gdyby po prostu poleżała chwilę na tym stole. Tak czy inaczej, nie będę was trzymał dłużej w niepewności. Macie tutaj to za uchem. O, uważaj, miałeś to cały czas za uchem. Miałeś za uchem kasztany jadalne. I są to kasztany pakowane próżniowo. To znaczy, że ktoś poleciał w kosmos, spakował je tam i wrócił z nimi na ziemię. Wyobrażacie sobie, żeby w ten sposób pakować kasztany? Żeby takiego poświęcenia dokonać tylko po to, żebym ja mógł nagrać film, na którym zarobię 20 zł? O, może 25. <laughs> Niesamowite. Ale wiecie, czym by była odwaga, gdyby nie była wystawiona na próbę? Generalnie ja teraz jestem waszym królikiem doświadczalnym, bo ktoś przede mną to jadł, prawda? I ja mógłbym obejrzeć film i zobaczyć, jak to smakuje. Nie posmakowałbym kasztana sam, ale mógłbym zobaczyć, co mówią na jego temat inni ludzie. Ale tego nie robię, bo lubię się wcielać w rolę królika doświadczalnego. Tak. Jeśli ktoś z was nigdy nie jadł kasztanów jadalnych, tak jak ja, to ten film będzie mógł potraktować jako sprawdzenie, czy warto kupić kasztany jadalne. Ten tutaj, który mam przed sobą, nie pamiętam nawet, czy były drogie. Nie, nie były raczej drogie. Maksymalnie 10 zł. Maksymalnie. Nie pamiętam dokładnie, bo leżą już tutaj od dłuższego czasu. Wymieniamy się spojrzeniami już dobre parę tygodni. No ale tak jak powiedziałem, są one pakowane próżniowo, także one są ważne do 22 listopada. Oczywiście czym byłby owocowy opening Adacha bez Trójcy Świętej? Chociaż wydaje mi się, że dzisiaj będziemy korzystać z trochę innych przedmiotów, ze względu na to, że na tyle tego pudełka jest instrukcja, w jaki sposób te kasztany przyrządzić. No ja nawet jeszcze nie będę nic oceniał, bo to jest nierozpakowane pudełko. Jak widzicie, dopiero rozpieczętowałem kartonik, ale co ciekawe, po angielsku i w innych językach, które nie są polskimi, nie ma tutaj ani jednego słowa, które by wskazywały na to, że można jeść je bezpośrednio. Ale na takich zagranicznych produktach jest nalepka, często jest nalepka, w polskim języku. I tutaj są różne informacje, no zazwyczaj te, które są podane też po angielsku, po prostu przetłumaczone. Aczkolwiek w tym przypadku jest wyjątek, bo jest tutaj informacja, sposób przygotowania nadaje się do bezpośredniego spożycia. No i później są jeszcze przetłumaczone te instrukcje, że można albo 5 minut wgotować w wodzie, albo podsmażyć, albo 2 minuty w mikrofali i wydaje mi się, że w ten sposób właśnie to zrobię.
Ale jest też informacja, że można spożyć to bezpośrednio. I wydaje mi się, że w ten sposób zaczniemy. Zobaczcie, jak to jest spakowane. Jest to faktycznie spakowane próżniowo. Nie ma tam ani milimetra sześciennego powietrza. Można powiedzieć, że te kasztany są w stanie nieważkości. Czyli są to kosmiczne kasztany. Ja już wiele razy wam mówiłem, jaki jest mój wymarzony sposób na śmierć. Chciałbym umrzeć w kosmosie. Cieszę się, że dzisiaj poznam namiastkę tego, jedząc te kasztany. Mam nadzieję, że nie umrę jeszcze, bo mam trochę do zrobienia na tej ziemi. Chociażby muszę zmontować i wyrzucić ten film, prawda? Ale mam wrażenie, że te kasztany trochę mnie przybliżą do tego, że... Czekajcie chwilę. Żebym poczuł się jak w niebie. Albo przynajmniej na orbicie okołoziemskiej. Niestety nóż nie wystarcza do tego, żeby otworzyć to w sposób bezpieczny, także ja to po prostu przetnę nożyczkami, nie będę już się bawił w jakieś różne inne eksperymenty. Zaraz zobaczymy, jak to pachnie. Ja, żeby tutaj wyczyścić swoje nozdrza, przygotowałem sobie obsmarkaną chusteczkę. Nie wiem, nie jestem Francuzem, nie jem ślimaków, nie jem żab, nie jem kotów, nie jem psów, więc nie jem też kasztanów. Nigdy kasztanów nie jadłem, nie wiem, jak smakują, nie wiem, jak pachną. Jedyne, wiecie, że ja mam dobre stosunki z kasztanami i ja sobie kasztany kładę przy monitorze, bo one złe promieniowanie zabierają i dają dobre. I trzeba kasztany kłaść przy ekranie, bo wtedy oczy się mniej psują. Ale uważajcie, nie dawajcie kasztanów pod łóżko. Jest historia o człowieku, który pod materac, na którym spał, włożył bardzo dużo kasztanów. Cały wózek, cały kontener kasztanów, taczkę przyniósł i włożył sobie pod materac. I on spał na tym materacu i wiecie, co się stało? Kasztany tak bardzo przyspieszyły mu krążenie, że dostał wylewu. Kasztany go zabiły po prostu. Więc uważajcie na kasztany. Dobrze, otwieram tę paczuszkę. Zobaczcie, w środku mogę już bezpośrednio dotknąć tego kasztana palcem. Wow! Zapach jest bardzo delikatny. Pachnie troszeczkę jak takie ciasto. Pachnie jak dwudniowy chleb. Pachnie jak dwudniowy chleb. No dokładnie. Te kasztany pachną jak dwudniowy chleb i jest to zapach, nie powiem, że jakiś szczególnie wybitny, ale spodziewałem się jakiegoś gorszego zapachu, więc nie jest to zapach zły. Jest to zapach w 100% akceptowalny, bo każdy z Was wie, jak pachnie dwudniowy chleb. Spróbuję wypełznąć tę całą bryłkę na talerzyk, bo ja na początku myślałem, że to będą kasztany pojedyncze. Będzie jeden kasztan obok drugi, obok trzeci, a tutaj widzę, że już się jeden odczepił. Być może one właśnie w ten sposób były tylko zapakowane, a one teraz zaczną się uwalniać. No nic. Mamy tutaj ochotnika. I ten ochotnik zostanie przeze mnie zjedzony bezpośrednio. Wbiłem nóż w to i poszło mi całkiem gładko. Nie jest to jakieś szczególnie ciężkie, choć to jest faktycznie zbita bryła. Pokażę wam z bliska, jak ona wygląda. Przypomina trochę bakalię, prawda? No bo kasztany to prawie jak orzechy, a orzechy to bakalie. Tak jak powiedziałem, nawet dwóch ochotników się tutaj pojawiło ze względu na to, że z tej bryły odpadł mi róg i tak to wygląda. Tak wygląda ten kasztan. Powącham sobie.
Go jeszcze raz. No i podtrzymuję swoje zdanie. Dwa razy się dotknąłem. Podtrzymuję swoje zdanie i pachnie on faktycznie jak taki dwudniowy chleb. Nie jest to zły zapach. Jest to zapach, tak jak powiedziałem, akceptowalny. Jeśli chodzi o kształt i kolor, jestem trochę zaskoczony. Może nie ze względu na kształt, bo te kasztany no, nie mają jakichś kształtów gwiazdy, prawda? No jakby to jest kształt jakkolwiek przypominający zwykły kasztan. Może jest trochę mniejszy i trochę bardziej płaski. No i podejrzewam też, że w procesie przygotowania on stracił ten swój brązowy kolor, chyba że jest to jakaś inna odmiana kasztanów. No w sensie kasztany jadalne to nie są te kasztany, które są na drzewach, prawda? Więc one wyglądają też trochę inaczej. Jaki kasztan jest, każdy widzi. Jak kasztan pachnie, już wam powiedziałem. A jaką ma konsystencję? Wbiłem w to nóż dosyć gładko, także praktycznie zostało już tylko spróbować i modlić się, że faktycznie przeżyję to spotkanie pierwszego stopnia. Mam nadzieję, że faktycznie ta etykietka, która tutaj jest po polsku, nie kłamie, bo po angielsku, tak jak mówię, nic nie było o bezpośrednim spożyciu. Najwyżej pójdę i zagotuję to w mikrofali i wtedy spróbujemy. Chociaż jakbym na przykład był w Puszczy Białowieskiej, amazońskiej, to tam bym nie miał mikrofali, musiałbym jeść bezpośrednio, dlatego lubię taki surowy akcent w tych odcinkach. Mniej gadania, więcej jedzenia. Wasze zdrówko. Ależ mięciutkie, od razu się rozpadło. Mam taki posmak wędliny. Bardzo dziwna konsystencja. Jednocześnie suche i miękkie. Smak dosyć specyficzny. To jest bardzo specyficzna konsystencja. Aż się dziwię, że się nie zżygałem. To dawno nie było takiego odcinka. <laughs> Ale już myślałem, <laughs> żeby się Bardzo dziwna konsystencja. W środku, jak się przegryzło tego kasztana, jakby doszło się do miejsca, które nie miało bezpośrednio kontaktu jakby z tym smarem, bo to wszystko wygląda, jakby było posmarowane tym smarem, który sprawia, że jest element jakby mokrości, a w środku ten kasztan jest suchy, poza tym jest bardzo, bardzo kruchy. Nie chrupie w ogóle nic pod zębami, więc dla mnie jako dla fana chrupania pod zębami jest to minus. Może inaczej, może brak plusa, a nie minus, nie? Spróbuję przekroić tego kasztanka drugiego na... O, udało się. I pokazać wam, jak wygląda w środku. Zobaczcie. Przekroiłem drugą część tego kasztanka i tak on wygląda w środku. No co się gapisz? <laughs> Kasztana nie widziałeś, kurwa? Ale bym sobie jebnął w to nożem. Szkoda, że nie mam jakiegoś wielkiego melona. Powiedziałem, że mam posmak wędliny, bo ten smak chleba zaczął przypominać smak kanapki z dwudniowym chlebem i wędliną. Tak, nie jakoś bardzo. To nie jest tak, jakbym jadł mięso, ale jest taki, wiecie, gdzieś tutaj z tyłu nosa jest taki ten sam zapach, jakby ten kasztan i mięso dotykało tego samego kubka smakowego. Nie powala mnie ten smak na kolana, aczkolwiek dużym plusem jest to, że nie żygam. Wydaje mi się, że jest to smak osób, które mają trochę nierówno pod sufitem. Jeśli ktoś coś takiego sobie kupuje i je to bezpośrednio, to uważałbym na waszym miejscu, jeśli macie takiego kolegę, bo prawdopodobnie jest psychopatą i w domu zbiera zdjęcia nieletnich. Jeśli ktoś sobie kupi takie kasztany i doda je do czegoś, na przykład, nie wiem, zmieli je albo doda je do ciasta, o, do ciasta można dodać na przykład, jako jakiś dodatek, rozumiem. Wszystko jest dla ludzi, prawda? Ale nie wyobrażam sobie, żeby kupić sobie taką paczuszkę kasztanów pakowanych próżniowo i sobie tak odrywać jeden za drugim i jeść. Już wolałbym sobie zrobić kanapkę z wędliną. Nie jest to zły smak, nie jest to zły smak, ale jest to smak, któremu czegoś brakuje. Jest bardzo delikatny, nie jest w ogóle inwazyjny, ale ma wyraźnie zaznaczone elementy dwudniowego chleba, troszeczkę wędliny. Ta konsystencja jest dosyć ciekawa. Trudno ją tutaj postawić koło innych owoców, bo zazwyczaj owoc miał jakieś miękkie, słodkie, mięsiste wnętrze, które jakby, wiecie, rozpływało się w ustach albo trzeba było sobie pociamkać, a tutaj się robi tak. Tutaj się robi tak sucho, no ale to nie jest typowy owoc, prawda? To nie jest mandarynka, z której się wylewa sok. Tutaj soku nie ma. Chyba że ktoś robi sok z kasztana. To już na pewno jest psychopatą. Zobaczcie, jaki mam długopis. <laughs> Ja nie muszę wam nic mówić, tu jest wszystko napisane. Jest to pozytywne doświadczenie. Przynajmniej mogę sobie w CV wpisać, że jadłem kasztany jadalne. No, kasztany, no kasztany, więcej niż jednego zjadłem, tak. Możecie śmiało sobie kupić, sprawdzić, ale ja drugi raz nie kupię. Chyba że na przykład będę robił ciasto i w składzie będzie, żeby kupić kasztany jadalne. Mimo wszystko nie wiem, jak to wygląda z wartościami odżywczymi, ze względu na to, że no domyślam się, że jakieś na pewno one mają. Napisałem cast. Jeśli chodzi o wygląd, podoba mi się ta bryła. Oczywiście jest to kwestia tej konkretnej partii i powiedzmy tej konkretnej firmy, że one są w ten sposób pakowane. Raczej powinienem oceniać jeden kasztan naraz, a nie całą bryłę, która właśnie tutaj była pakowana próżniowo. No ale to jest chyba moja seria, nie? I moje zasady. To sobie ocenię tę bryłę, która wygląda całkiem fajnie. Mimo wszystko, jak ktoś ma wadę wzroku wychodzącą poza na przykład 2,5, to może to dla niego wyglądać jak stolec, bo to jest taka brązowa, zbita bryła. Jeszcze jak się dotknie, to jest mokra, więc daję 7. Jeśli chodzi o smak, no tutaj tak naprawdę była największa niewiadoma ze względu na to, że nigdy tego nie jadłem, ale tak jak mówię, jest to smak akceptowalny, dosyć specyficzny, ale nie jakoś wykrzywiający mordę w negatywnym tego słowa znaczeniu, bo są oczywiście owoce, które mają super kwaskowość i wykrzywiają mordę i są bardzo smaczne. W tym przypadku mordy mi nie wykrzywiło, ale ten smak był taki, że jakbym oglądał serial przed telewizorem i miałbym sobie coś podjadać, kasztanów bym nie jadł. Znaczy mógłbym zjeść, ale jakbym miał wybór, to bym ich nie wybrał. Za smak również dam 7. No i konsystencja. Dosyć ciekawa. Jeśli chodzi o przyrządzenie tych, w sensie no podanie tych kasztanów, bardzo doceniam to, że one są stałe, że się nie rozlewają, że nie mam tutaj syfu, bo czasem po tych owocowych openingach to mieszkanie trzeba całe wycierać z tego soku i tak dalej. A tutaj prosta, stała bryła, stolec o typie 1. Aż sobie jeszcze zjem tego ostatniego kasztanka, który tutaj leży, przepołowiony. Przypomina to trochę taką konsystencję orzecha, ale trochę innego, takiego nerkowca na przykład, że niby się tak rozkrusza, ale ten jest troszeczkę bardziej mokry. Podobnie jak nerkowiec.
Podobną ma konsystencję jak nerkowiec, tylko że nerkowiec jest bardziej stały i chrupie pod zębami, jeśli już. A tutaj jak się tu przegryzie, to rozkrusza się to w ten sam sposób, a to jak się przegryzie, jest takie miękkie i w ogóle nie ma chrupania. Nie macha się nożem przed oczami. A ja macham. Podoba mi się ta konsystencja. Również daję siódemkę. A co? 7, 7, 7 Money Maker. Graszczy klękarz. 7, 7, 7 robicz pieniędzy. W wolnym tłumaczeniu. 21, 7, 7, 7. Druga część rankingu wygląda w ten sposób, a pierwsza w ten sposób. Nie muszę wam pokazywać tego rankingu za każdym razem, bo już go znacie. Co zrobić z tą resztą orzechów, kasztanów? No chyba wam ich nie wyślę w paczce, w liście, w paczkomatem. Może Marcia zje, mam nadzieję, że lubi kasztany, a może nie jadła nigdy. No mam nadzieję, że polubi. No nie no, wyrzucić tego nie wyrzucę, bo szkoda jedzenia i pieniędzy, więc postaram się to jakoś zutylizować. Jeśli chodzi o dzisiejsze doświadczenie i o dzisiejszy odcinek, to by było na tyle. Powtarzam jeszcze raz, nie ma mnie. Jak widzicie ten film, to mnie nie ma, więc szkiców nie wrzucę teraz, tylko jak wrócę, 17. Ok? Ok. Dziękuję jeszcze raz. Prawdopodobnie to wiecie, jeśli dotrwaliście do tego momentu i za co chciałbym wam serdecznie podziękować. Napiszcie mi w komentarzu wasze doświadczenia z kasztanami jadalnymi, o ile jakiekolwiek macie, a jeśli nie macie, to napiszcie komentarz dla zasięgu. Dziękuję bardzo. Widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Dziana!